Witam wszystkich, tutaj Hajnaxel i witam was w kolejnym filmie z Minecrafta na moim kanale. Dzisiaj jestem sam, ponieważ jestem na Minecraft Survival. Wczoraj był live na kanale. Mam nadzieję, że byliście, chociaż chyba nie. No i dzisiaj gram sobie na Minecraft Survival, trochę rozwiniemy nasz domek, do którego się przeprowadziliśmy w ostatnim odcinku. Dzisiaj jeszcze chciałbym wam jedną rzecz pokazać. Mam nowego tekstur packa, na którym będę grał. Uwaga, ja go teraz włączę. Jest to ten. Uwaga, zaraz zobaczycie, to jest kozackie, naprawdę. Uwaga. Jesteście gotowi. Trochę, dobra. Jest, jakby co to nie laguje. Widzicie, jest trochę inna czcionka też. No i wygląda to tak. Jak dla mnie jest to po prostu kozackie. No nie wiem. Czekajcie, ja teraz nie mam jedzenia. Dobra, widzicie, <laughs> tak to wszystko wygląda. Dla mnie jest to po prostu mega fajne. Napiszcie, co twierdzicie o tym tekstur packu. Jest to trochę podobny tekstur pack, na którym Welsi kiedyś grał. Ale no na przykład zobaczcie, jak to zboże fajnie wygląda na przykład. Ta trawa jest trochę mniej zróżnicowana niż na biomach, ale jakaś tam różnica jest. Czekajcie, ja może teraz po prostu... Dobra. Więc ja teraz czekajcie, pójdę po jedzenie. Gdzie to wszystko tak wygląda fajnie, no ta krówka, no. No i jeszcze jeszcze tam są też te słodkie świnki. Gdzie no tak to wygląda, no jest to całkiem, chyba całkiem spoko. Muszę crafting. To jest <laughs> trochę dziwne w Minecrafcie, żeby zrobić chlebek, muszę mieć crafting. Mam trochę tego. Tego sobie tych chlebków po prostu porobię całkiem sporo, no bo chlebek mi się przyda. No ale no, napiszcie, czy chcielibyście jeszcze może prezentację tych tekstur. Osadnicy i golem są niezmienni, ale myślę, że to nawet całkiem spoko. Siebie oglądają na tych innych teksturach, czy to jakieś zgromadzenie? Gdzie są? Dobra. Jeszcze nie wiem, czy ja mam trochę tej terakoty. Czy te pola trochę też zacząłem niszczyć, bo jednak one tak są nieładnie za bardzo ustawione na tej sawannie. No zobaczcie, no jak to wszystko wygląda, no. Na przykład, ja tak jeszcze nie ogarniam wszystkiego, jak to wygląda w tym teksturpaku. Wiem, że na pewno trochę dziwnie się łopatę trzyma, widzicie? Ale no jak się trzyma inne narzędzia. No nie, ja się trzyma lepiej. Więc też się trzyma normalnie raczej. Więc jest spoko. Ale słońce jest fajne w ogóle. Są tu podobne tekstury, jakie Wells miał.
No więc tak. Co ja robię? Musimy pójść sobie pozbierać troszeczkę gliny. Prawda? Tylko że tutaj, gdzie mamy zbiornik wodny, coś mi powie. Jakby ktoś nie wiedział, to się przeprowadziłem tam z jakiś... W ogóle nie wiem, czy to tak jest, ale zobaczcie, to jest takie różne. Raz na takim bloku jest, tak? To są te kreski takie brzozowe. No niektóre, a czasami nie ma. To jest też bardzo fajne. Tam jest drzewo, które w ogóle nie ma na przykład. Ja myślę, że łatwiej będzie szukać zbiornika wodnego tutaj w tych terenach. I zaraz będzie trzeba iść spać, myślę. Zobaczcie, te liście brzozy też są całkiem fajne. Myślę. To lepiej bym miał siekierkę w ręku, no bo zobaczcie. Siekierka jest mocniejsza od miecza, więc nie wiem, czy następnym razem sobie nie w ogóle nie robić, czy następnym razem w ogóle zrezygnować z mieczy. Bo na przykład te okna, no zobaczcie, to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Ten tekstur pack. Musicie to przyznać, no. Dobra. No nie! Się popełniłem ten błąd, którego się nie powinno popełniać. No gościu. No, dzięki. Jakby co, też mam trochę zmienionego skina, jakby ktoś nie widział z poprzednich odcinków na kanale. Dobra. Więc tak się... Mi się bardzo podoba osobiście ten tekstur pack. Taki też jest crafting, to też jest na przykład bardzo fajny. I co z tego mogę zrobić? <laughs> Mogę zrobić kilof schodkowy, schodkowy kilof. Dirtowa łopata, to by nie miało sensu. Kopię dirta łopatą z dirta. To by nie miało totalnie sensu, ale no na przykład spróbujmy zrobić sobie coś kamiennego. Prawda? Na przykład, a zobaczmy, jak wyglądają właśnie te kamienne rzeczy. O, tak! Więc jak widzicie, no to wszystko moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. Dlatego się także jeszcze się udam po piasek, żeby trochę to też ogarnąć. Nie, jedynym minusem tekstur packa tego to jest moim zdaniem trawa, która trochę jednak nie podoba mi się ten brak zróżnicowania. Ale i tak jest ok, ale tą łopatę się dziwnie trzyma. Ale tak to mi się to bardzo podoba. W cave'ach raczej nie będzie źródełka wody. Zresztą zacznę na ten kamień. To jest kamień chyba. Trochę nie wiem, czy to nie wygląda bardziej realistycznie. Bo nie wiem, tutaj raczej na sawannie nie znajdę źródła wody.
Więc zacznę na przykład przeszkadza na tą pochodnię. Ona cały czas jest po prostu popyk. Potem wam może jeszcze pokażę, jak to wygląda wszystko na Minecraft osiedle. Minecraft osiedlu. Tak. Jeszcze, no nie wiem, tutaj raczej nie będzie gliny. Więc nie wiem, gdzie tu mogę poszukać w sumie tej gliny. Może wiecie co, ja poza odcinkiem tego poszukam, a dzisiaj zajmiemy czymś innym. Czyli może farmami. Wiem, bo na przykład jak wygląda... Wiecie co, ja bym chyba poszedł dzisiaj do kopalni. Czemu by nie? Bo ta woda, jak ona fajnie wygląda w ogóle. Księga receptur. Naprawdę powiem wam, że to świetne. Na przykład zawsze tutaj też taka zmienność, na przykład jak jest akacjowe, to w akacjowy biom to też to jest trochę wpływ tych liści takich pomarańczowych. Trochę. Więc właśnie. W ogóle to jest mapa. Mapa też jest zmieniona. I czy to różni się wyglądem? Chyba nie. To jest chyba zostaje ma tekstura mapy jak wcześniej. W ogóle jak ja te pochodnie trzymam, to w ogóle fajnie wygląda. Trzymam taką palącą się pochodnię, albo tę siekierkę. No właśnie, bo tak się trzyma tę łopatę. To jest trochę błąd tego teksturpaka, ale okej. No ale olać to wiadomo, ważne, żeby nam się podobał ten teksturpak. Napiszcie, co o tym twierdzicie, mi się on osobiście całkiem podoba. Dobra. Wiecie, to jest dopiero pierwszy dzień z tym teksturpakiem i naprawdę też jestem trochę nim podekscytowany. Ale myślę, że może by zrobić farmę zwierząt, bo ja, jak wiecie, ja tutaj mam trochę słabo z jedzonkiem, bo też na razie żywię się tylko chlebkiem, więc nie jest to za dobrze. Też nie wiem, żeby nie pójść kopać diamentów, ale raczej nie. Dobra. Pościnamy sobie drewno, żeby mieć na płotki. Mam nadzieję, że tutaj pillagerzy nie będą przychodzić. To jest ogólnie teksturpak na 1.15, 1.16. To jest ogólnie teksturpak na wszystkie te najnowsze wersje, więc spokojnie możecie sobie grać.
Na razie przez długi czas na pewno będzie można go używać. Jest on do znalezienia. Wpiszcie sobie, wygooglujcie sobie, nie wiem, w wyszukiwarce po prostu możecie wpisać. W ogóle ja wam może podam link do tej strony, do pobrania tego. Ja wam podam link. Też potem może jeszcze poszukam innych teksturpaków i sobie je też potestuję. Dobra. No nie, ja wiecie co, ja pójdę szukać troszeczkę diamencików, bo chcemy się wybrać do Netheru. No jednak mam... Wezmę sobie to żelazo. To mi jest niepotrzebne. Drewno mogę sobie wziąć. Pyk, pyk, pyk. Dobra, może jeszcze wezmę wiadro z wodą. Ja ogólnie też oglądałem poradnik też jednego youtubera. Już nie będę wam zdradzał jakiego może. Dobra, więc mamy drewno. Mamy surowego kurczaczka tak w ogóle. Więc to też myślę, że... I w ogóle jak to fajnie, tak też jak to fajnie wygląda ten piecyk, który jest taki bardziej czerwony, rozpalony. No i mamy, zobaczcie, upieczonego kurczaczka. Mapy, no ja mapy nie potrzebuję. Tutaj też jest trochę też fajniej, myślę, jak się gra samemu, że nie trzeba się bać, że ktoś ci na przykład zabierze, to jest nie mięso. Że ktoś ci na przykład, wiecie, wezmę sobie węgla. Że ktoś ci na przykład coś ukradnie, możesz sobie wszystko spokojnie chować. Dobra. Zrobię już kolejny kilof na wszelki wypadek. Dobra, i teraz jeszcze łopatę mam. Dobra, myślę, że ja ogólnie też właśnie oglądałam poradnik i naprawdę bardzo fajny ten tekstur paczek. A co to jest? To jest chyba żwir, to jest żwir, co nie? To jest żwir. No dobra. Trochę dziwna tekstura, ale spoczko. Bo jak to wyglądają... Kurczę. Ale jak to wyglądają kordy? Tak samo. Musimy coś przejść na poziom 11, bo wtedy nie będzie problemu ze źródłami lawy na pewno. O, świetnie, idę do kopalni bez pochodni. No dobra, dzisiaj odcinek też trochę do gadania, bo o tyle on już trwa w ogóle. Ale dobra. Jestem roztargnięty.
Tak, pyk, pyk. No nie, 18 pochodni to jest bardzo za mało. O wiele za mało. Myślę, że też kopiąc trochę zdobędziemy tego. I teraz jest to też także nowa technika do ogólnie do też dziecko nie. Do kopania. No i zobaczcie, ta pochodnia też moim zdaniem całkiem fajnie wygląda. I napiszcie, czy chcielibyście oglądać filmy z takim teksturpakiem, czy ze zwykłym. Ja mam nadzieję, że w dobrej odległości, nie za dalekiej postawiłem pochodnię. Ja może wezmę sobie z kordami. Nie, dobra, jesteśmy, wiecie. Teraz jesteśmy naprawdę... I to jest dioryt! Chyba. Z andezyt. A nie, to właśnie chodziło mi o andezyt. Dobra. Więc napiszcie, czy chcecie to z takim teksturpaczkiem. Także to pobrałem trochę w mniejszej rozdzielczości, więc mi też mniej laguje. To raczej nic nie zmienia. Więc naprawdę nie ma lagów, co też jest fajne bardzo. Co to jest? To jest dioryt? To jest dioryt. Fajnie. Jesteśmy w 34. Dobra, może teraz wykopiemy. To był... Co to było? Granit. Tak, dobra. Jest ten Minecraft. No kurde, żwir. O nie, ominęliśmy żwir. Ale fakt. Dobra. Że pochodni nam starczy na kopanie. No właśnie, i kilo wyczerpanie. To może będziemy kontynuować tutaj kopanie się w dół. Co ja myślę, że wejdziemy sobie na piąty tak tradycyjnie. Nie, no nawet jak będzie zagrożenie... A nie, dobra, nie. Zejdziemy sobie na dziesiąty, na dziesiąty, no nie na dziesiąty, na dziesiąty, na dziesiąty, bo teraz wiecie, te itemy wypadają, a i tego, więc <laughs> się by się spaliły w lawie. To było też nieciekawie. To zaraz będziemy, zaraz będziemy.
Kurde. Słyszę lawę. Bo cave, dobra, nie, ja nie mam zamiaru eksplorować cave'ów, okej? Okej? <laughs> Nie chcę eksplorować cave'ów na tym. Boję się stracić itemki po prostu. Tutaj może zrobimy tunel w dół. Dobra, nie, ale musicie przyznać, że ten tekstur paczek jest całkiem fajny. Tylko ta trawa trochę razi w oczy. Chyba musiałbym sobie zmniejszyć brightnessa. Nie, biorę brightnessa sobie zrobię mniejszego, bo... Może teraz, może potem ta trawa będzie lepsza. No dobra, ja kopię się na razie tym po prostu, żeby już nie marnować tego żelaznego. To na pewno diaksów będzie całkiem sporo. Na bloku 13. Dobra, i teraz jedziemy w dół. 12, 11, teraz możemy zacząć kopać tunel. Teraz uwaga, jak się kopie tunel? Ja w ogóle postawię pochodnie. Tutaj się kopie chyba 6. O, no właśnie, zobaczcie, już mam żelazo. Tak też rudy wyglądają. Tak, i pamiętajcie, nigdy się nie kopcie pod siebie. Też taka rada ogólnie minecraftowa. Dobra, myślę, że już nie muszę tam dalej. Dobra, to było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tu nic nie ma. Też się kopie po prostu 2, 3, 4, 5. No do góry się będzie grać. Nie, dobra, pyk, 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 pyk. Tam też nic nie ma, dobra, nie ma. No więc taki to jest po prostu sposób kopania. Nie wiem, tu może coś powinienem dalej kopać, powinienem, tak, może zróbmy 4. O właśnie, zobaczcie, mam już redstone. Napiszcie, co twierdzicie o micie. O kurde, jakby to nagle tak wyleciała lawa. To by było złe. 2. Nie wiem, to jest... Dobra, nie wiem, ja się kopię dalej. Ale czekajcie, jeszcze tutaj muszę zrobić sobie tunelik. Nie ma nic nie ma, dobra. Mam nadzieję, że tam nic nie ma. I diaksów. No dobra. Raczej niczego nie powinno być. W ogóle dercik.
Dobra. Od razu myślę, że też jak znajdziemy diaksy, to wiadomo, będzie ich trochę więcej niż jeden. Więc to też zawsze tam nie ma. Mega nie chcę zginąć. Dobra, węgiel. Może przy... Tam widzę, że jest trochę złóż. Dobra, węgiel też się przyda. Świećki są chyba też takie same. Fajnie się kopie. Inaczej, ale też fajnie naprawdę. Redstone. Redstone. Jakby to były diaksy, ale nie ma. Tutaj rozświetlę, bo tu mogą się moby zespawnić. Przy węglu też mogą być diaksy, ale to nie jest wiadomo zapewnione. Ale i w ogóle jak ja ekspię! Przyszedłem do kopalni, miałem czwarty. Zobaczcie, jak na węglu i redstone można ekspić. Jak dla mnie tu będą diaksy. Naprawdę. Dzisiaj odcinek trochę dłuższy. Jak dla mnie to tutaj mogą być diaksy. Takie złoża. No dobra, tu nie będzie diaksów. Ale wiecie, no można się naprawdę natknąć, jak się też robi, kopie się taką techniką. Tunel, no na razie nie jest on daleki. Wiadomo. Lawa, man. Nie ma, nie ma. Tak słyszę tej lawy. Tak. Powiem się na to. Ale nie, ale tutaj jest chyba spokojniej ze źródełkami niż tam na piątym, jak kopałem na Minecraft osiedle. Więc teraz trochę za daleko poszedłem. Kurde, żwirek. Kiedyś myślałam, że przy żwirze może być dużo diaksów. Ale to nic.
Należy wierzyć w mity. Wiadomo. Coś musi być stwierdzone, żeby... Redstone, dobra. Wszystko wykopię, bo może tam też będą diaksy. Wiem, dzisiaj odcinek też jest troszeczkę dłuższy, ale dobra. Teraz mi się skończą pochodnie, więc i tak zaraz skończę kopać. Ale... No dobra. Lecimy. Nie kopię... O dobra. No dobra. Spoko, troszeczkę żelaza już mamy. Trochę już go mamy. Zalecę dalej. Zaraz mi się pochodnie skończy, kilof też mi się skończy. No i co? Dobra, może będą diaksy? Nie ma ich. Dobra, nie wiem, dobra. Ja jeszcze zrobię tylko jeszcze jedną partyjkę. Tutaj przejdę się. O wungiel. Jest! Jest! No i pięknie. W sumie chyba i tak diamenty są z węgla, także też w normalnym świecie, więc... Dobra. Najgorzej! Dobra, ale mam żelazo. Tak, trochę opłacało się zostać do tej chwili chyba. O, chyba się wam opłacało, co nie? Zrobimy nowy kilof. Mogę go zrobić diaksowy. Kozacko, kozacko. Kozacko, 6 diamentów. To starczy nam na kilof i siekierkę. To naprawdę nie jest kiepsko. Zaraz nagle kolejne diaksy. To nie, mi 3 na razie starczą. Ej nie, opłacało chyba wam się zostać. Jezu, jak ja się wystraszyłem! Jak ja się wystraszyłem. Dobra, chyba opłacało wam się zostać 23 minuty na odcinku. To są diaksy.
Kozackie itemki wyglądają bardzo kozacko. Dobra. Więc teraz wam to pokażę. Zobaczcie. Pyku. Smyku. I diamentowy kilof. To jest trochę takie, ale... Dobra. I pyku, myku i siekiera. The world is beautiful. No i zobaczcie, mamy też mnóstwo endstone'a, chciałem powiedzieć. Endstone'a. Kiedy my się endstone'a dorobimy? W następnym odcinku jesteśmy już gotowi praktycznie. No nie, dobra, jeszcze musimy troszeczkę tutaj na zbrojeczkę może uzbierać, ale tak to praktycznie jesteśmy gotowi, żeby pójść do netheru. Mamy te najważniejsze rzeczy, tą siekierę jednak i kilof. Bo siekiera mocniej wali, więc wiecie, ja sobie to w ogóle przepalę. Czy to jest w ogóle węgiel? Pół tu, pół tu, pół tu, no i pół tu. No dobra, więc dzisiaj kończymy. O nie, nie mam siekiery w ręku, nie mam, dobra. Więc dzisiaj tak kończymy ten odcinek, troszeczkę dłuższy odcinek, ale myślę, że opłacało się Wam bardzo oglądać. Ja się z Wami żegnam i cześć!